Cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Szymon. Dzisiaj będziemy składali Lego. No normalne Lego, bo innych Lego nie było. Znaczy nawet tego odcinka nie zapowiadałem, a dawno już nie nagrywałem, więc czas coś nagrać. Więc mamy to takie Lego. No tak to wygląda wszystko. To jest po prostu gazetka i... No i tutaj mam ten wózek. Nie jak to nazwać. No dobra, mamy tutaj to. Nie będzie to za dobrze widzieć, ale widać, ale okej. Musimy to oderwać. O, dobra. Jak widzicie, oderwałem. Trzeba to wyjąć, ale to trzeba bardziej oderwać. Tak, mamy tutaj cały ten papier. Film będzie po prostu krótki, ponieważ będzie tylko będę dzisiaj tego to składać. Czekajcie chwilę. Dobra. Widzicie, mamy gazetkę. Tak to wygląda. Mamy tu różne takie rzeczy fajne. No i tu mamy takie rzeczy, gdzie najpierw będziemy musieli to poskładać, a później zobaczymy coś jeszcze. Dobra, to bardzo szybko można złożyć. Tak to wygląda. Jest tylko 9 takich. Dobra, mamy tutaj to, tylko trzeba to rozpakować. O, dobra. Widzicie. Nie widzicie, bo niestety nie mam takiej rzeczy. Nie mam ręki, żeby... No, mało z tych klocków. Nie jest to za dużo tego. Kosztuje to 15 zł. Kupiłem to w Antylopie. Dobra, więc mamy tu różne rzeczy. Teraz pierwsze co? Musimy wziąć te dwa klocki i je złączyć.
Kurde, nie mam za rąk, żeby to zrobić, ale okej. Musimy jeszcze takie nazwać. Nie, to jest taka praca na minutę i tyle powiem. Teraz musicie wziąć to, to i to. Teraz musicie to dać tak. Słabo mi to nagrywa, ale jak włączę światło, to będzie coś dziwnego się działo na moim ekranie. Wiecie, to tak. I teraz musicie wziąć to. Ale to jest, i tak nie muszę tego pokazywać, bo to jest za proste. Dobra, bierzecie sobie to tutaj. Aha, sorry. Popatrzyłem się, czy widać. I to musicie dać w drugą stronę. Teraz musicie wziąć to, to, to i jeszcze muszę takie znaleźć. Kurde, trudno znaleźć. Ile potrzebuję? Dwóch. Potrzebuję. Ojejku, tutaj. Ty, ale się to zblokowało dziwnie. Dobra. To trzeba tu złączyć. Dobrze mówię. Czekajcie. Zrobię to tak. Dobra. I tutaj jeszcze trzeba. To, tak to wygląda. Teraz bierzemy se to i tutaj dajemy. Teraz bierzemy to i tu dajemy tak. Ok. Później musicie wziąć kółeczka i po prostu to powsadzać tutaj. Kurde. Tutaj macie to kółeczko takie. Teraz to wsadzacie. Coś mi nie chce rozmazać. No dobra. Szybko to zrobić. Dobra, jedno mamy.
Dobra. Kolejne. Dobra. I ostatnie. Jakbym musiał składać jakieś auto, to by to trwało więcej, ale i tak nieźle. Kiedyś pamiętam, jak byłem u babci. O kurde, jeszcze jednej rzeczy nie zrobiłem. Ale ślepy jestem. Musicie to podłączyć tak. No dobra, szkółka zrobiłem, więc spoko. To czyć tutaj. Dobra, to tak wygląda. Teraz podłączacie se kółeczka, czyli najważniejsza rzecz całego świata. Nie wiem, czemu tak mówię, ale to okej. Dobra, macie szkółka zrobione. O, teraz będzie. Bierzecie to, bierzecie to i bierzecie to. I teraz musicie to dać tak. Znaczy, że wam tak ma to być. Teraz to być tak. I teraz musicie to przypiąć. Tutaj. Jedno tutaj idzie i macie pierwsze. O, kręci się, fajnie. Przypinacie tutaj. Dobra. O, i macie. I teraz musicie tego gostka tutaj przepiąć. I tak to dać. No i teraz bierzecie tego gostka tutaj. No i jak mi widzicie, mamy wszystko zrobione. Więc samochód wygląda, znaczy, a nie wiem, jak to nazwać. No. Tak to wszystko wygląda. To są jakieś rzeczy. Jak widzicie. Mi to zaostrzyć, ale wygląda tam. No dobra, więc to było tyle w tym odcinku. Jeśli się wam podoba, możecie zostawić łapkę w górę, komentarz. No i tyle. Trzymajcie się, cześć.